Jestem w Arequipie znowu. Za chwilę ruszam do Puno nad jezioro Titicaca. Czterodniowa przygoda z kanionem Colca, z wspinaniem się na wulkan, z kamiennym lasem, z rysunkami naskalnymi. To były naprawdę cudowne cztery dni. Myślę, że porównywalne z Machu Picchu i jestem bardzo wdzięczna Bartkowi za, za to zaproszenie i przy okazji go pozdrawiam z Arequipy jeszcze. I dobrego śniadania. Kolejna posiadówka na dworcu w oczekiwaniu na busa do Puno. Mam lody serowe, o których już Wam mówiłam, więc jest super. Dotarłam do Puno. Tam za mną już widać jezioro Titicaca. Niebo jest czerwone, słońce zachodzi, a ja czekam na plecak. Przed chwilą śniadanko zjedzone, teraz idę trochę pozwiedzać. Z tego co czytałam, to nie jest za piękne miasto, ale przede wszystkim idę na brzeg jeziora zobaczyć. Jezioro Titicaca. Najwyżej położone na świecie jezioro, po którym pływają statki. Odbywa się żegluga wodna po prostu. No powiem, że za piękne ono nie jest, ponieważ wszystkie ścieki z miasta Puno oraz z boliwijskiego La Paz wpływają właśnie do tego jeziora, ponieważ miasta nie posiadają swojej oczyszczalni ścieków. Tutaj możecie zauważyć właśnie zielony szlam, rzęsa wodna, pełno śmieci. Jezioro zostało wpisane jako rezerwat i jest chronione, ale za dużo nie robią z tym, żeby przywrócić jego ekosystem. A za wiele w nim już nie żyje, przez to, że sprowadzony został, wyjadł on wszystkie rodzime gatunki ryb. Wygląda to wszystko bardzo malowniczo, ale nawet nie macie pojęcia, jak tu śmierdzi normalnie oczyszczalnią ścieków, bo to jest jeden wielki ściek.
Tafla wody znajduje się na wysokości trzy tysiące osiemset metrów nad poziomem morza. Jest to jedyne jezioro na takiej wysokości, na którym odbywa się transport wodny. W jeziorze jest wiele wysp. Jedną z atrakcji jest wyspa Uros, na którą udam się jutro. Są to wyspy wykonane z trzciny. Na środku jeziora przebiega granica między Peru i Boliwią. Jezioro jest bardzo zanieczyszczone. Sytuacja polityczna tych dwóch państw nie jest dobra, więc nie mogą się one dogadać co do ochrony jeziora i działań, które można podjąć, aby ulepszyć jego jakość. Puno nocą wygląda zdecydowanie lepiej niż za dnia. No to Polacy są wszędzie, zdrówko. Na zdrowie. Idę właśnie do portu, do mariny, kupić bilet na wyspy Uros i na wyspy Amantani, na których spędzę dwie noce. Na to, że odpływamy. Trochę buja, czego nienawidzę. Wyspy Uros. Chodzę właśnie po trzcinie. Pływające wyspy, bardzo dziwne uczucie. A tu nasza łódź.
Titicaca, we have a thirty-six island. Just Uros is the floating artificial island. In Uros, how many islands they have in here? They have in here, my friends, hundred island. But yes, we are going to visit two small island. In Peruvian side, we have our floating island, also our...
Kanana kapas Naira chira hana karki akampe upana qolta perakum. Warchama hawkam. Katu pana karki amma ni atakiri maska peraja coca, uma peraja alcohol. Ichara kinana karki akampe. Akampe jamás kata. Hawkam. Más kata. Hanana ni alcoholas ni ko ni kimsa. Akarki uta sataka.
Okay, that is the second one they call Uta, but he say now Maya Paya Kimsa. That means one, two, three, put the house. Uno, dos, tres, pone la casa, ¿no?
Katar kotaka cocina mantaja.